Frezarka poszła do naprawy ze względu na minimalne bicie frezu. To minimalne bicie to było około jednego milimetra, więc jak na frezarkę to właściwie już nie mało. Stwierdzono krzywy wirnik, dlatego naprawa była dość kosztowna. Ale najciekawsze było to, że frezarka po naprawie tak się grzała, że po minucie nie szło dotknąć uchwytu wrzeciona. Po kilku interwencjach stwierdzono całą serię fabrycznie wadliwych łożysk, aż w końcu założono łożysko przystosowane do prędkości dwudziestu dziewięciu tysięcy obrotów i można powiedzieć, że się poprawiło.